Ostatnie dni, ale też najbliższy weekend zdaje się upływać nam będzie pod kątem komentarzy i relacji z dwóch bardzo ważnych wizyt. Pierwszą z nich jest oczywiście wizyta miniona, wizyta prezydenta Andrzeja Dudy w Pałacu Elizejskim. Emmanuel Macron, prezydent Francji, przyjął polskiego prezydenta bardzo życzliwie i zdaje się, proszę Państwa, mamy do czynienia z pierwszym od wielu lat tak poważnym, pozytywnym resetem w relacjach Polski i Francji. Zdaje się w końcu naturalnych sojuszników. Choć Warszawę i Paryż wiele dzieli, okazuje się, że interesy, ale też niektóre zagrożenia, chociażby zagrożenia na arenie międzynarodowej, łączą. I ten reset będzie pewnie jeszcze długo, długo komentowany. Podobnie jak rozpoczynająca się teraz w piątek wizyta prezydenta Joe Bidena w Watykanie. Joe Biden i papież Franciszek nazywani są dwoma najbardziej wpływowymi katolikami na świecie. Co z tej wizyty wyniknie? Tego się dopiero dowiemy, ale nie milkną jeszcze albo już słowa krytyki, bo okazuje się, że Joe Biden, podobnie jak papież Franciszek, zmaga się z ogniem krytyki bardziej konserwatywnej części swojej publiczności. W, w przypadku Joe Bidena również konserwatywnej części swojego elektoratu. Wiele również łączy tych dwóch panów, Joe Bidena i papieża Franciszka. Oboje dość w późnym wieku zostali wybrani na swoje stanowiska i jednocześnie próbują przeprowadzić reformy, reformy, które zdaje się są bardzo, bardzo trudne. Część komentatorów, między innymi Christopher White na naszych łamach, na łamach Wszystko co Najważniejsze, twierdził całkiem niedawno, że ten duet, duet papież Franciszek Joe Biden może być porównywany z duetem Ronald Reagan Jan Paweł drugi. Dziś zdaje się to być wątpliwe, jednakże ta nić porozumienia łącząca obu przywódców Joe Bidena i papieża Franciszka niewątpliwie istnieje. Co będzie działo się podczas tej wizyty, to będziemy dla Państwa komentować, a pewnie już w najbliższych dniach dalsze komentarze i teksty właśnie w okolicach obu tych jakże ważnych spotkań.